Nikt nie wybiera sobie daty ani godziny. Ojciec Święty Benedykt szesnasty, jak to pięknie mówimy, został wezwany do domu Ojca i, i dzisiaj odbyły się przed chwilą, zakończyły uroczystości pogrzebowe przed Bazyliką Świętego Piotra tutaj w Rzymie, w Watykanie, więc jesteśmy właśnie po tej, po tej bardzo ważnej uroczystości pożegnania, a zatem a, a, a tym samym także i wspomnienia o papieżu, o papieżu Benedykcie szesnastym, który był dla Polaków z całą pewnością właśnie zaraz po naszym Ojcu Świętym Janie Pawle drugim taką postacią bardzo ważną w świecie Kościoła katolickiego, dlatego że przybył do nas po swoim wyborze w dwa tysiące szóstym roku z pielgrzymką jako następca Jana Pawła drugiego, z takim bardzo mocnym wtedy przesłaniem: trwajcie mocni w wierze. I zgromadził wtedy tłumy naszych rodaków, którzy, którzy przychodzili się modlić, bardzo często ze łzami w oczach, wspominając Jana Pawła drugiego, wspominając tamten wielki pontyfikat. Ale Benedykt szesnasty przybywał także jako przyjaciel Jana Pawła drugiego, jako jego bliski współpracownik, jako ktoś, kto w jakimś sensie um, czuł w sobie taką, z całą pewnością to się odczuwało, wewnętrzną potrzebę kontynuacji tego wielkiego dzieła, które, które Jan Paweł drugi realizował. Więc dla nas Polaków to było szczególnie ważne. I dlatego dzisiaj byliśmy tutaj, jesteśmy w Rzymie i byliśmy na uroczystościach pogrzebowych Ojca Świętego razem z panem premierem, razem z przedstawicielami naszego parlamentu, razem z wieloma ludźmi z Polski, którzy tutaj przybyli, żeby pożegnać papieża Benedykta szesnastego, właśnie po to, żeby mu oddać hołd i w jakimś sensie, żeby mu podziękować także. Także choćby poprzez tą obecność właśnie, ale przede wszystkim oczywiście modlitwę za jego duszę. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy tutaj przybyli i bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy w tych chwilach pożegnania z Ojcem Świętym byli duchem, czy też przed telewizorami również razem z nami. To był ważny moment, bo to była bardzo ważna postać dla, dla Kościoła katolickiego, Papież, głowa Kościoła, który zostawił po całym swoim życiu duszpasterskim, po całej swojej posłudze duszpasterskiej niezwykle ważne dzieło. To był myślicielem, wielkim teologiem, filozofem, twórcą wielu dzieł dotyczących właśnie teologii i, i, i nauki Kościoła katolickiego. Na pewno jedną z absolutnie najważniejszych osób światowego Kościoła ostatnich dziesięcioleci. I jego odejście jest na pewno także i dla Kościoła wielką, wielką stratą. Cieszę się, że, że mogłem być dzisiaj tutaj w Watykanie, w Rzymie i, i Ojca Świętego pożegnać. Zresztą wielu, wielu, wielu i przedstawicieli duchowieństwa, zarówno polskiego, jak i z zagranicy, jak również i polityków, a także po prostu Włochów podchodziło i dziękowało za tą naszą obecność dzisiaj tutaj i, i za to pożegnanie, które, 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 które mogliśmy razem uczynić, odprowadzając w tą ostatnią drogę Ojca Świętego Benedykta szesnastego.
Panie prezydencie, w dwa tysiące szóstym roku Benedykt szesnasty spotkał się z prezydentem Lechem Kaczyńskim. Pan prezydent był wtedy sekretarzem stanu w kancelarii prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Pamięta pan prezydent te spotkania, te odwiedziny między innymi w kaplicy Pałacu Prezydenckiego?
Otóż muszę pani redaktor przyznać ze skruchą, że nie tylko nie byłem wtedy jeszcze sekretarzem stanu, ani nawet podsekretarzem stanu w kancelarii prezydenta Lecha Kaczyńskiego, ale w ogóle nawet jeszcze wtedy nie byłem politykiem. Politykiem do świata polityki wstąpiłem dopiero później, w sierpniu dwa tysiące, dwa tysiące szóstego roku, więc, więc no, niecałe, niecałe trzy miesiące po, po pielgrzymce Ojca Świętego wtedy do Polski. Ale pamiętam tą pielgrzymkę i co jest ważne, do dzisiaj w kaplicy Pałacu Prezydenckiego jest tablica, która upamiętnia, że w tym miejscu papież Benedykt szesnasty modlił się, a u jego boku był prezydent Rzeczypospolitej Polskiej profesor Lech Kaczyński. Ta tablica tam jest, obok tablic upamiętniających modlitwę Ojca Świętego Jana Pawła drugiego za, za prezydentury prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego. I myślę, że warto zaapelować do, do naszych rodaków, do, do ludzi wierzących w Polsce, do wszystkich tych, którzy tamtą wizytę Ojca Świętego Benedykta z dwa tysiące szóstego roku pamiętają, aby w każdym miejscu, w którym Ojciec Święty wtedy był, w którym z nami, Polakami, na naszej ziemi się spotykał, stworzyć takie upamiętnienie, żeby właśnie był ten ślad jego obecności bardzo wtedy dla nas ważnej, Myślę, że absolutnie Ojciec Święty i jego bardzo ciepły stosunek do Polaków, do Polski zasługuje na to, aby, aby to upamiętnienie w Polsce w każdym miejscu, tam gdzie jeszcze tych upamiętnień nie ma, bo w wielu miejscach już są, ale tam gdzie tych upamiętnień jeszcze nie ma, żeby je stworzyć i żeby, żeby takie pamiątki po, po tamtej wizycie i po, po tej wielkiej misji, którą realizował Ojciec Święty Benedykt szesnasty, były u nas.
Panie prezydencie, jak odejście Benedykta szesnastego wpływa pana zdaniem na e, sytuację Kościoła? No bo kończy się ten okres, w którym niejako równolegle funkcjonował papież Franciszek i papież e, senior Benedykt. Czy pana zdaniem e, można się spodziewać podobnych sytuacji w przyszłości?
Nie mnie się wypowiadać na ten temat, to nie są, to nie są moje decyzje. Także nie czuję się upoważniony do tego, żeby się wypowiadać na, na temat specyfiki Kościoła czy jego funkcjonowania. Jedna rzecz jest natomiast z całą pewnością pewna, tak? To, co powiedziałem przed momentem. Była to bardzo ważna postać, wielka postać Kościoła katolickiego ostatnich dziesięcioleci. Był to wielki teolog, wielki filozof, wielki myśliciel, i który stworzył bardzo wiele ważnych dzieł o, dotyczących nau-, znaczy po prostu nauki Kościoła katolickiego, teologicznych dzieł i, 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 i choćby w tym aspekcie z całą pewnością jego odejście jest dla Kościoła wielką stratą.
Panie prezydencie, jeżeli można zapytać o sprawy krajowe, chciałam pana e, zapytać o krajowy plan odbudowy, negocjacji w tej sprawie, bo wczoraj po spotkaniu Solidarnej Polski z rządem wyszedł komunikat, że Solidarna Polska uzależnia swoje poparcie od tego, czy pan porozumie się z rządem w tej sprawie. Jak pan to skomentuje?
Proszę Państwa, ja nie jestem gospodarzem tej ustawy. Ja przypominam, że ja byłem oczywiście gospodarzem, twórcą ustawy, która była złożona w, do, do, do laski marszałkowskiej, jak to mówimy, w lutym tego roku. To była propozycja wtedy bardzo dobrze opracowana i bardzo dobrze wypracowana, która stanowiła rozwiązanie kompromisowe. Nie mam żadnych wątpliwości, że gdyby wtedy została szybko i sprawnie przyjęta w całości, to być może dzisiaj tego problemu z Komisją Europejską dawno by już nie było, byłby on zażegnany. To była specyficzna sytuacja. Wszyscy już wtedy wiedzieli, że, że wojna na Ukrainie najprawdopodobniej wybuchnie. Ogromne były obawy i w Komisji Europejskiej, i wszędzie w Europie, jaka będzie wtedy, wtedy sytuacja i co się stanie. Więc był to grunt pod to, by, by wtedy właśnie takie porozumienie zawrzeć, po to, by zakończyć spory.
Chciałem to, tą sytuację wykorzystać wtedy dla Polski, dlatego, dlatego ta ustawa została wtedy przygotowana i złożona, dlatego zaproszony przez panią, przypominam, przewodniczącą Komisji Europejskiej von der Leyen, prosto lecąc z Igrzysk Olimpijskich w, wtedy w Pekinie, właściwie na moment tylko zatrzymałem się w Warszawie i od razu poleciałem do Brukseli, żeby z nią właśnie rozmawiać, bo ustawa już była złożona w Sejmie. Gdyby wtedy natychmiast ją uchwalono, pewnie dzisiaj mielibyśmy inną sytuację. Jeżeli chodzi o obecną, obecny projekt ustawy, to gospodarzem tego projektu ustawy jest rząd, nie ja. W związku z powyższym rząd powinien tutaj wypracować taką, takie rozwiązanie, które przede wszystkim będzie miało większość parlamentarną, bo zanim prezydent w ogóle dotknie ustawy, jeżeli nie jest to jego projekt, a ten projekt nie jest mój, to prezydent jest ostatnim etapem procesu legislacyjnego, ustawodawczego. Ja tylko uprzedziłem wobec dyskusji, które zaczęły się toczyć, że rozwiązanie musi być konstytucyjne, bo, bo te informacje, które, które, które były przedstawiane przez przedstawicieli rządu, no, wskazywały, że mogą być tam rozwiązania, które delikatnie mówiąc zaburzają istotne kwestie ustrojowe, czy byłyby w sprzeczności z, z istotnymi kwestiami ustrojowymi naszego kraju, także jeżeli chodzi o prerogatywy prezydenta Rzeczypospolitej, ale również jeżeli chodzi o kwestie niezawisłości sędziowskiej, nieusuwalności sędziów i kilku ważnych kwestii do, właśnie konstytucyjnych. Wobec powyższego ja wtedy powiedziałem, że no, zakładam, że musi być taka, jeżeli ma być ustawa, to musi być ona zgodna z konstytucją i, i, i o to zaapelowałem, aby była. Natomiast to, czy, czy, czy ona w ogóle będzie ustawą, czy nie, to pierwszy etap jest to po pierwsze stworzenie projektu, co jest, co rząd wziął na siebie, więc jest to, on jest gospodarzem tego projektu, a po drugie jego przeprowadzenie przez parlament, czyli musi być ku temu większość parlamentarna. No rozumiem, że temu służą negocjacje z Solidarną Polską, pewnie też jakieś negocjacje, które są prowadzone z opozycją. Jak ten projekt zostanie wypracowany, przeprocedowany w Sejmie, to, to wtedy trafi do prezydenta Rzeczypospolitej, tak jak zawsze w procesie legislacyjnym, i wtedy będę, będę go analizował i podejmował w jego kwestii decyzję, przede wszystkim kierując się właśnie tymi kryteriami zgodności z konstytucją tych rozwiązań. No oczywiście ogromnie mi zależy na tym, żeby kompromis z, z Brukselą był. Żałuję, że ta szansa, która była w lutym i którą wtedy, można powiedzieć, w jakimś sensie na talerzu podałem na polską scenę polityczną, także rządowi, no nie została wykorzystana.
Panie prezydencie, jeszcze pytanie. Część sędziów Trybunału Konstytucyjnego pisze do pana, że pani prezes Julia, Julia Przyłębska nie, nie jest już prezesem Trybunału Konstytucyjnego i chcą nowego otwarcia procedury wyboru nowego prezesa. Czy według pana kadencja pani Julii Przyłębskiej już się skończyła i czy popiera pan zdanie tej szóstki sędziów?
Gospodarzem tej sprawy jest w tej chwili Trybunał Konstytucyjny.
Popiera pan
Gospodarzem tej sprawy jest Trybunał Konstytucyjny. To Trybunał Konstytucyjny w tej sprawie na tym etapie podejmuje decyzję.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy państwu.
Dziękuję bardzo.